Pasażerskie modele niepodzielnie królowały na niebie. Ogromne maszyny latające imponująco unosiły się nad Europą, rozbudzając wyobraźnię ludzi o eleganckich formach i możliwościach lotu. Spadkobierców balonów latających uważano wówczas za główny środek transportu przyszłości. Kiedy pierwsze sterowce wzbiły się w niebo? Czy to prawda, że dawne sterowce były wygodniejsze niż współczesne samoloty? Czy ten rodzaj transportu ma przyszłość w dwudziestym pierwszym wieku? Gdy uznano go nie tylko za środek transportu, ale także za luksusowy sposób na wyrażanie zadowolenia zamożnej części społeczeństwa. Wiele lat po ostatniej masowej eksploatacji sterowców, ogromne latające olbrzymy mogą wrócić w powietrze i stać się częścią naszego codziennego życia. Tym razem jednak sterowce posłużą nie tylko do przewozu pasażerów, ale także jako przyjazny dla środowiska środek do dostarczania towarów na całym świecie. W tej chwili liczba sterowców, gdy trzeba zebrać informacje o sytuacjach drogowych, a także przy okazji organizacji lotów turystycznych. Cepeliny to sterowce o sztywnym układzie, których cecha charakterystyczna to rozprowadzanie gazu nośnego w oddzielnych przedziałach umieszczonych w metalowej ramie pokrytej tkaniną. Te bardzo oryginalne urządzenia nazwano na cześć. Wojsko wykorzystywało je do rozpoznawania i planowania precyzyjnych ataków bombowych. Lata między pierwszą a drugą wojną światową uważane są za złoty wiek sterowców. Takie statki powietrzne nauczyły się przemierzać Atlantyk. Norweski odkrywca Roald Amundsen wykonał wtedy pierwszy transarktyczny lot sterowcem. Po udanych testach nowej maszyny sterowce Zeppelin zaczęto wykorzystywać zarówno do celów wojskowych, jak i cywilnych. Gigantyczne maszyny są gotowe do powrotu. Według twórców nowych sterowców wypełniałyby one zadania tradycyjnych statków transportowych, ale znacznie szybciej i przy minimalnym zanieczyszczeniu środowiska. Nowoczesny sterowiec można nazwać hybrydą. Z łatwością łączy w sobie funkcje sterowca, samolotu, helikoptera, a nawet statku. Jednocześnie udało się przezwyciężyć wiele niedociągnięć klasycznych sterowców z przeszłości. Przede wszystkim mowa o bezpieczeństwie. Dziś sterowiec działa na tej samej zasadzie co kiedyś. Wykorzystuje siłę nośną gazu, który musi być lżejszy od powietrza. Ponadto w przeciwieństwie do samolotu czy helikoptera, w przypadku całkowitej awarii silników i systemów sterowania w locie, sterowiec nie spadnie, ale będzie unosił się w powietrzu jak balon. Gdyby uległ poważnemu uszkodzeniu, będzie tracił swoją wyporność bardzo powoli. W rzeczywistości zmieni się więc w ogromny spadochron i wykona stosunkowo miękkie lądowanie. Inna przewaga sterowców nad samolotami to, bez cienia przesady, ekonomia eksploatacji, w tym brak konieczności budowy długich pasów startowych, przyjazny charakter dla środowiska i praktycznie nieograniczona nośność. Każdy samolot lub helikopter transportowy to bardzo złożony i kosztowny projekt, w przeciwieństwie do budowy sterowców. Już dziś trwają prace nad sterowcem kontenerowym, którego wykorzystanie znacznie obniży koszty przewozu ładunków właśnie w kontenerach.
Analitycy uważają, że sterowce prawdopodobnie staną się podniebnymi statkami wycieczkowymi. Będą miały wielkość małego miasta, a na pokładach niektórych z nich znajdą się nawet baseny. Wśród najnowszych osiągnięć w dziedzinie sterowców znalazły się modele o dużych szybkościach. Sterowce soczewkowe, potocznie nazywane spodkami, ze względu na swój fantastyczny wygląd przypominający U F O. To właśnie ten kształt pozwala statkowi rozwinąć dużą prędkość. Jednym ze sztandarowych projektów soczewkowych można śmiało nazwać Aerosmena. Ten sterowiec będzie mógł latać non-stop z prędkością przelotową do dwustu kilometrów na godzinę przez pięć tysięcy kilometrów, zabierając ze sobą dwieście ton ładunku. Dzięki wymiennym modułom Aerosman to platforma wielozadaniowa, jednostka medyczna, kompleks przeciwpożarowy, przedział pasażerski a la samolot lub transporter śmigłowców. Można powiedzieć, że renesans sterowców już się rozpoczął. Pierwsze obiecujące projekty pojawiły się jednocześnie w kilku krajach. Za kilka lat jeden z pierwszych modeli kolosalnego Airlandera po raz pierwszy. Airlander nie będzie sam. Do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku planuje się ukończenie projektu chińskiego sterowca transportowego. Jego długość wyniesie sto pięćdziesiąt metrów, porównywalna do Airbusa A trzysta osiemdziesiąt, a wysokość zrówna się z dwunastopiętrowym budynkiem. Rosyjscy inżynierowie również rozwijają sterowce towarowe. Projekt Atlant, przeznaczony do transportu ładunków ponadgabarytowych, jako jedyny na świecie będzie mógł zabrać na pokład więcej nawet niż słynny samolot Mrija. Najciekawszy projekt to ten od firmy Lockheed Martin. Model H A A planuje się do rejsów światowych. Długość tego sterowca to prawie sto metrów. Dla porównania Mrija ma osiemdziesiąt cztery metry długości. Przyszłe prototypy i projekty idą jeszcze dalej. Inżynierowie dążą do wymiarów powyżej dwustu do trzystu metrów. Takie sterowce mogą stać się pełnoprawnymi statkami wycieczkowymi, a przynajmniej będą z nimi porównywalne pod względem wielkości i poziomu komfortu. Nie zabraknie na nich bowiem pomostów spacerowych czy basenów. Do komfortowych rejsów po niebie sterowce wydają się i tak bardzo komfortową opcją. Ponadto większość sterowców byłaby alternatywnie napędzana energią słoneczną, znajdzie więc w nich zastosowanie napęd hybrydowy. Jeśli tak się stanie, to już niedługo rozpocznie się era nowych aparatów latających i prawdziwy boom w transporcie ładunków na całym świecie. Wskrzeszone sterowce mogą stać się powszechne w niemal wszystkich dziedzinach życia. Z rozwojem nowoczesnych technologii sterowce jednak powracają i mają szansę stać się uniwersalnym rozwiązaniem powietrznym. Tutaj jeszcze raz trzeba podkreślić, że wszystko co nowe to dobrze zapomniane stare.